Słuchajcie, dotarliśmy na Sycylię. Dobry piesek. Na Sycylii jesteśmy już ponad tydzień, więc co nieco możemy Wam e, poopowiadać. Ja się w ogóle nie spodziewałam, że tu będą takie duże miasta, normalne supermarkety, bo na przykład z tym był trochę problem w Kalabrii. Tam był problem, żeby w ogóle znaleźć jakiś taki normalny supermarket. E, Natomiast tutaj nie ma z tym żadnego problemu. W ogóle spodziewałam się, że tu będzie, wiecie, pusto bardzo, będą małe wsie, natomiast naprawdę są duże, piękne, zabytkowe miasta. Generalnie teraz jesteśmy w okolicach Modiki, Modica, Ragusa, te okolice. Wcześniej byliśmy w okolicach Etny, czyli Catania, Messyna, między tymi dwoma miastami. Jak na razie tamte okolice bardziej mi się przynajmniej podobały. Marcinowi chyba tutaj się bardziej podoba. Tam w okolicach Etny jest miejscowość, która jest po prostu przepiękna i to jest chyba najpiękniejsze miasteczko, w jakim byliśmy. Nazywa się Taormina. Jest przepięknie położona, są piękne widoki, po prostu jest bajkowo. Obok jest miejscowość też Castelmola, też przepiękna. W okolicy też można zobaczyć <laughs> wąwóz Alcantara, też naprawdę cudowne, cudowne miejsce.
Mm.
Teraz właśnie jesteśmy w okolicach Modiki. Dzisiaj zbieramy się na plażę z Nelą. Tutaj plaże są nieco inne niż tam właśnie koło Etny. Tutaj plaże są piaszczyste. Wczoraj byliśmy wieczorem na Leć Leciu. Gdzieś tam rób sobie co chcesz. Wczoraj byliśmy wieczorem zobaczyć jedną z plaż i woda była po prostu tak ciepła, że no nie mogę się doczekać, aż dzisiaj, dzisiaj pojedziemy na plażę, już dzisiaj wszyscy razem. No i chcemy spędzić na plaży cały dzień albo pół dnia, czy ile tam damy radę. Więc dzisiaj dzień taki bez zwiedzania, tylko raczej odpoczynek. Ja już schodzę z tego słońca, bo jest strasznie, e, strasznie gorąco. Generalnie, słuchajcie, dzisiaj jest dwudziestego pierwszego września. Temperatury są cały czas ponad trzydzieści stopni. Jest trochę chmur, przez co to słońce tak bardzo nie pali, ale tak wiecie, niestety <laughs> przejaśnia się i zaczyna być trochę nie do wytrzymania, <laughs> więc już nie możemy się doczekać, aż pojedziemy na plażę. No dobra, chyba czas się powoli zbierać.
Dojechaliśmy do plaży, w sensie na razie na parking. Jest tu bardzo dziko i dziwnie. <laughs> Jest kilka aut. Zaraz zobaczymy, jak wygląda plaża. Ale ciepła! Słuchajcie, jesteśmy na plaży, na której jest zupełnie pusto. Woda jest tak niesamowicie ciepła, że właściwie nie chłodzi. Nikogo tutaj nie ma. Można iść hen, hen daleko, tam nie wiem, czy Marcina gdzieś widzicie. Można iść hen daleko i jest woda do pasa. Jest po prostu cudownie. Zobaczcie, jesteśmy tak daleko od plaży, a nadal woda jest do, do bioder. Nelson już nie ma siły, żeby tu do nas wchodzić. Ach. Cały czas jest piasek, krystaliczna woda, pięknie. Tam się ktoś pojawił, ale to tyle, tak to jest pusto. Kto tu do nas płynie? Cześć, Niuniu! Dobry piesek. A, słodziak. <laughs> I tyle, wszystko w porządku, można wracać.
Gonię cię! Gonię cię!
Kochanie, oficjalnie to była najcieplejsza woda, co? W jakiej się kąpaliśmy.
No woda cieplejsza dosłownie jak w basenie.
No, jak w ciepłym, podgrzanym jacuzzi.
Naprawdę, cieplejsza. No bez przesady. Nie, nie jak w jacuzzi, ale naprawdę cieplejsza niż w takim basenie pływackim.
Nie, no to zdecydowanie bardzo, bardzo ciepła. Wręcz mam wrażenie, że czasami nie dawała ochłody. No i nie było meduz, bo do tej pory czasami niestety trafialiśmy na meduzy, a tutaj było czysto, zero meduz, można się kąpać bez obaw. Mimo że to dzika plaża, jest prysznic, znaczy dzika plaża. Jest tam bar, ale podejrzewam, że jest czynny tylko w sierpniu, czyli w sezonie urlopowym Włochów. Parkingu za bardzo nie ma. Staje się na ulicy. <laughs> Ale naprawdę jest bosko. Nela na koniec opanierowała sobie pysk. Kobieto, jak ty wyglądasz.
No i czy ty jeszcze masz siłę? Zwariowałaś?
Piaskowy potwór.
Neciu!
Ona chyba nosem kopała dziurę.
Nelson, odpocznij. Brudasku. Brudasku, co jest? Jak ty wyglądasz?
Ja preferuję styl mroczny muzyki.
No właśnie widzę. Słuchajcie, w ogóle jesteśmy w domku, który jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Jest dosyć klimatyczny. Właśnie jest kominek, jest jakieś stare pianino. Ciekawie tutaj, nie?
I to jest prawdziwie surferski fryz. Solony.
Solanka. Wróciliśmy z plaży i na Sycylii jesteśmy już ponad tydzień, więc w sumie możemy zrobić jakieś takie małe podsumowanie, jak nam się podoba, gdzie wcześniej byliśmy. To jest nasz drugi nocleg tutaj na Sycylii. Wcześniej mieliśmy mm, nocleg, taki domek na właściwie zboczu Etny, w okolicach Katanii, między Katanią a Messyną generalnie. I tamte okolice, no generalnie mnie tam zachwyciło miasteczko Taormina. E, przepiękne, chyba najpiękniejsze miasteczko, w jakim kiedykolwiek byłam. Te widoki, e, stary ten antyczny teatr z widokiem na Etnę, na morze, na wzgórza, no coś niesamowitego. Natomiast dookoła, mm, no widać było taką dużą biedę, brud, bardzo dużo śmieci przy drogach. Jakby w Kalabrii było dosyć podobnie, też właśnie bieda, śmieci. A teraz przenieśliśmy się w inną część Sycylii. Jesteśmy w okolicach Modiki, czyli pojechaliśmy bardziej na e, południe. Mam wrażenie, że jest cieplej. Woda w morzu też jest o wiele cieplejsza. I tutaj generalnie ten region Modica, Ragusa i tak dalej, to co tutaj zdążyliśmy zobaczyć w okolicy, to mam wrażenie, że to jest taka Austria Sycylii. Jest porządek, e, są czyste drogi, e, nie ma takich dziur na tych drogach, drogi są szersze, budynki są bardziej zadbane. Tak inaczej to wygląda zupełnie niż tam w okolicach Etny.
Jest <clears throat> czyściej, nie czysto. Drogi są trochę lepsze, niedużo, ale fakt, że jest, jest, jest czyściej, widać różnicę.
No,
E, są nowe domy, w sensie nowo wybudowane dookoła, po prostu naprawdę bardzo dużo nowo wybudowanych domów, zadbanych. No woda jest, jest rewelacyjna.
tak, w ogóle właśnie te domy tam w okolicach właśnie Etny widać po prostu Inaczej, nie widać nowych domów, nie widać nowego budownictwa, same stare, bardzo stare budynki, niektóre odnowione, większość nie.
Ciepło bardzo.
A tutaj właśnie mam wrażenie jest odwrotnie, że jest mnóstwo nowych domów, nowych gospodarstw, a nawet jak są jakieś stare, to właśnie są zwykle odnowione. Wiadomo, też są jakieś e, pustostany i tak dalej, ale jest ich o wiele mniej niż w tamtej części Sycylii i niż w Kalabrii. No i plaże są zupełnie inne. E, w tamtej części to jednak jest e, żwirek, kamienie, skały, <laughs> a tutaj jest dużo e, plaż piaszczystych i to jest super. I też przynajmniej w tym miejscu, gdzie dzisiaj byliśmy, wchodzi się do wody i się idzie i idzie i idzie i cały czas jest woda do pasa. Nie jest tak, że od razu jest koniec.
Piasek jest jak mąka.
Tak.
Jest taki pył.
Jakie miałki. A gdzie ci się bardziej podobało? W tamtej części czy tutaj?
Ogólnie czy <clears throat> coś konkretnego?
Jakbyś miał przyjechać jeszcze raz, to w którą część Sycylii?
W tą.
W tą.
W tą część Sycylii, bo ja wolę nowe budownictwo, a tutaj właśnie połączenie nowego budownictwa z takimi, z takimi dachówkami stylizowanymi jakby na stary styl, taki pias, piaskowy kolor.
Taka tradycja zachowana, nie? Mhm.
No wygląda to po prostu świetnie, naprawdę. Ja uwielbiam takie budownictwo, taki styl. Fajnie to wygląda.
Tak, e, natomiast w tamtej części, no jednak ta Taormina, to tam było zachwycająco. Ten wąwóz Alcantara, no tu pokażemy przebitki wam, jak to wyglądało. E, no naprawdę bardzo ciekawe miejsca, piękne i jedyne w swoim rodzaju. Byliśmy też w miejscowości Castelmola, ono jest bardzo blisko Taorminy i stamtąd jest przejście takim szlakiem e, po wzgórzu między opuncjami, to też było super piękne.
Do zwiedzania tamta część chyba dużo fajna.
No. No i tam jeszcze Etna, nie? Do zobaczenia, tego nie zobaczyliśmy.
No do zwiedzania tamta część dużo atrakcyjniejsza. Tutaj póki co byliśmy w jednym mieście, ale, ale zupełnie nam się tam, no nie zrobiło na nas wrażenia jakiegokolwiek.
W Syrakuzach. No,
Nic tam nie było ciekawego, oprócz papirusu, który rośnie naturalnie.
papirus, tak, to jest tak, to jest jedno z niewielu miejsc w Europie, gdzie papirus rośnie naturalnie i rzeczywiście to było super e, zobaczyć. Generalnie część Syrakuz jest na wyspie, więc no po prostu jest bardzo po, pięknie położone miasto. Natomiast no, na przykład w porównaniu do Taorminy to nijak się ma. Tam Taormina, Castelmola było dużo piękniejsze.
No tam naprawdę jest co zwiedzać, jest co robić, jest gdzie jeździć. Tutaj na plażę.
Tu tak, tu bardziej plażing. Generalnie tutaj ta część Sycylii słynie z takich barokowych miasteczek. Jest właśnie Modica, blisko nas tutaj Ragusa, Noto, ale jeszcze nie widzieliśmy. Byliśmy w Syrakuzach, a dzisiaj plażing, a jutro zobaczymy.
W Modica, w Modice ponoć jest jakaś czekolada, którą robią tylko tam, tylko w tamtym rejonie. No i musimy spróbować, bo...
Ale czytałam, że nie jest zbyt dobra.
O, to wytniemy to.
<laughs> Nie, nie wytniemy. A paniusia co by chciała? Jeść? Kolację? Patrz na ten ogonek. Kolację? No dobra, to nakładamy. Mimo że jest jeszcze wcześnie, ale rozumiem, że jesteś głodna. Wszyscy byli głodni. Dobra, tu już jest namoczona karma. Dodam troszkę sosu pomidorowego, w sensie to jest po prostu pulpa z pomidorów. Wiecie, jesteśmy we Włoszech, więc niech też pies się nacieszy pomidorami. Dodam jeszcze trochę świeżych warzyw. No i czas na mięsko, tak jak rano. Dodam trochę tego kurczaka. Wezmę jedną kosteczkę. Dam jedną, bo rano Nela dostała dwie. No i trochę jeszcze tej wieprzowinki. Taki jeden plasterek starczy. No dobra, i gotowe. Teraz już nie będziemy wychodzić na dwór, tutaj Nela dostanie. No i słuchajcie, tak kończymy dzień. Nela wcina, my już powoli się szykujemy do spania. No i Nela jak zje, to też już na pewno padnie. Także dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!